Chciałoby się powiedzieć po raz kolejny, że Grzegorz Leśny wita Was z lasu. I no tak, jesteśmy w lesie. I kurczę, powiem Wam, że mamy w sumie taki, no może nie środek, bo już ten półmetek zimowy już minął, tak? Ale do końca zimy, do kalendarzowej wiosny zostało nieco ponad 40 dni. Mamy początek lutego, czyli no, zgodnie z przysłowiem luty obuj buty, powinienem teraz być grubo ubrany i trzęść się z zimna, tak? Tupać nogami na mrozie, no, notabene tupać po zamarzniętym śniegu. Tymczasem jestem w lesie, który przypomina przedwiośnie, las na przedwiośniu, gdzie mamy temperaturę, będzie kurczę jakieś 8 stopni w tej chwili, a w mieście było trochę więcej. Tutaj będzie jakieś 8 stopni gdzieś. No, wiatr jest nieodczuwalny, bo jestem w lesie, ale mocno ciągnie górą. No i co w takim lesie widać i słychać? Zobaczymy. Zapraszam na film. Czy wiecie, że są tacy, którzy o tej porze roku nie wychodzą z aparatem gdziekolwiek, bo twierdzą, że to nie jest ich czas, że nie ma kolorów, że jest w ogóle tak szaro-buro i w ogóle do dupy. Ja w pewnym sensie takie osoby rozumiem. Jeżeli ktoś jest zakochany w tym wiosennym szaleństwie, w tej prawdziwej palecie kolorów, tak, jaką wiosną można zaobserwować, to jest coś pięknego, naprawdę. No ta przyroda cała, życie wręcz eksploduje, tak? Ja od zawsze nazywałem właśnie, że początek wiosny jest taką eksplozją życia, gdy no przez 2 tygodnie, wyobraźcie sobie, że przez 2 tygodnie, mniej więcej tak, Po rozpoczęciu się tej mocnej, prawdziwej wiosny można obserwować na drzewach taką zieleń, jakiej nie zobaczycie już w ciągu całego roku. Ta zieleń jest tak mocna, tak soczysta, wręcz wydawać by się mogło, że ta zieleń jest taka fluorescencyjna, że jakby nagle słońca zabrakło, to ona przez jakiś czas będzie świecić. I ja się nie dziwię tym osobom, które mają takie zdanie odnośnie tych warunków. Ale nie jest to prawdą, że teraz nie ma po co wyjść. Naprawdę. Chociaż widoki i warunki jak na porę roku są mocno nietypowe, bo jak mówiłem przed chwilą, ja powinienem w tej chwili być grubo ubrany, no grubo, ale z rozsądkiem, i stać tutaj w śniegu, w mrozie, a nie, kurczę, jestem teraz w wiosennej kurtce, jest ciepło. Jest to naprawdę, widoki są mocno nietypowe, są to widoki takie jak na przedwiośniu i jednak, jeżeli chodzi o kolory, to kolory jak najbardziej są, co oczywiście zamierzam Wam pokazać. Wiele drzew, w tym między innymi buki, w tym właśnie okresie od późnej jesieni do przedwiośnia przebarwia się na pniu. Nie ma to oczywiście nic wspólnego z samą korą drzewa, natomiast można zaobserwować takie właśnie przebarwienie. Jest to jakaś narośl na drzewie, jakiś rodzaj mchu. Nie znam dokładnej nazwy, tym niemniej ten kolor, taki ni to zieleń, ni to seledyn, ni to właśnie turkus, możemy zaobserwować właśnie o tej porze roku. I gdy znajdujemy się w takiej właśnie buczynie, w typowo bukowym lesie, no akurat ja tutaj jestem w lesie mieszanym, tak? Ale gdy jesteśmy właśnie w buczynie, to możemy zaobserwować mnóstwo takich właśnie pięknych, dorodnych buków, których właśnie pnie pokryte są takim właśnie nalotem, takim właśnie kolorem, to wszystko jest przykryte i wygląda to naprawdę przepięknie, zwłaszcza właśnie zimą, bo ten pień jeszcze też nie jest pokryty w całości, tak? Z jednej strony ten pień jest taki trochę, no nie jest czarny, ale ma ten kolor swój ciemny, natomiast właśnie większa jego część jest pokryta tym właśnie, tą naroślą w takim właśnie kolorze i przy tym białym śniegu, który jest na dole, to bardzo pięknie kontrastuje. Oczywiście teraz tego śniegu nie mamy, ale mamy kolory. Możemy właśnie sobie zaobserwować, wchodząc do takich lasów, do lasów właśnie bukowych, że mamy właśnie ten kolor, do tego właśnie mamy ten kontrast kolorystyczny. Może no, nie jest to zbyt piękny kolor, jednak liście, które spadły w zeszłym roku, które spadają jeszcze w tym roku, bo wyobraźcie sobie, że są drzewa, które zrzucają liście dopiero wtedy, gdy rozpoczyna się wiosna, gdy wzrastają pąki.
Dopiero niektóre drzewa zrzucają stare, zeszłoroczne liście. I te liście, trzymając się na drzewach, one zachowują swój taki rudawy, złotawy kolor. Wygląda to przepięknie, zwłaszcza właśnie gdy jedno z drugim kontrastuje. I naprawdę, będąc w lesie w takich miejscach, warto sobie czegoś takiego poszukać, warto stworzyć kompozycję z takiego czegoś, czy nawet właśnie samą tych kiść takich liści sobie sfotografować, czy właśnie w połączeniu z kolorystyką, z jaką właśnie możemy się tutaj w lesie spotkać. Warto, naprawdę warto. Jednym z tematów, obok których nigdy nie przechodziłem obojętnie właśnie w takich miejscach i o takich, ale również o innych porach roku, były właśnie takie powiązane pnie drzew, które już właśnie z tego zawiązu korzeniowego wychodzą w taki charakterystyczny, nietypowy sposób, jakby pień wyrastał z korzenia, który to właśnie wychodzi ponad ziemię. Wygląda to niecodziennie, wygląda to bardzo ciekawie, tym bardziej, że sam właśnie dół, tutaj właśnie gdzie ten rozdział jest, ten niby pień, niby korzenie, zwłaszcza że to właśnie pokryte jest też taki właśnie tym porostem, który pokazywałem przed chwilą, ale jest to jakiś jeszcze inny zielony mech, to wygląda naprawdę ładnie. Tutaj właśnie połączenie znów tego koloru, o którym Wam przed chwilą mówiłem, czyli właśnie liście. I tutaj oczywiście kadrując, staram się też pokazać, jest oczywiście ten pień staje się u mnie tematem zdjęcia, natomiast jeszcze gdzieś tutaj fragment tej szaty lasu, czyli tych małych drzewek właśnie, które, jak wspomniałem, nie zrzuciły tych liści jeszcze, gdzieś tam w oddali inne drzewa i to mi właśnie tworzy zdjęcie, o które mi chodziło. A tak to właśnie wygląda jako całość. Na pewno właśnie takie miejsca wyglądają bardzo ciekawie. Ja pamiętam po raz pierwszy na takie coś zwróciłem uwagę. Nie powiem Wam dokładnie, w którym to było roku, ale pamiętam, że to była sosna, która rosła na takim bardzo nierównym terenie. Było to w lesie sosnowym, nie był to bór sosnowy, ale był to właśnie las, gdzie przeważały sosny. Gdzieś tam czasem tam jakaś brzuska, czasem jakiś dąbek, ale pamiętam, że korzenie tej sosny właśnie częściowo odsłonięte i pokryte już tą grubą, taką masywną korą sprawiały wrażenie, jakby ta sosna miała ruszyć do przodu, jakby właśnie miała się za chwilę podnieść, wstać i iść, jak właśnie ci entowie z Władcy Pierścieni szli na tą tam wojnę z tym Sarumanem. O! I tak to dokładnie wyglądało. Wtedy zobaczyłem to po raz pierwszy, przykuło to moją uwagę i stwierdziłem, że będzie to naprawdę świetny temat zdjęcia, że pokażę to fragment tej takiej potęgi i piękna lasu, którą naprawdę możemy podziwiać, jeżeli oczywiście chcemy tego, jeżeli poświęcimy temu naszemu lasowi czas na obserwację, pochodzimy, wydeptamy swoje, wsłuchamy, poczujemy ten las tutaj, tu w środku i wtedy właśnie zobaczymy, że las jest piękny.
Mówiąc o zdjęciu, nie sposób oczywiście, żeby Wam nie powiedział o samych technikaliach, tym bardziej, że niektórzy z Was będą tego ciekawi, więc jak widać statyw, do takiego zdjęcia statyw to obowiązek, raz, że jest zwyczajnie wygodniej, a dwa, że mimo tego, że jest środek dnia w tej chwili, to światła tutaj w lesie jest naprawdę skąpo. Ja tutaj pracuję sobie na przysłonie f7.1, ISO 100, oczywiście wyłączona stabilizacja, bo regularnie, mimo tego, że ja o tym mówię, ale regularnie co jakiś film, gdy ktoś widzi aparat na statywie, to właśnie jest w komentarzu zdanie o tym, że należy wyłączyć stabilizację. Zawsze, zawsze to robię, mam tego świadomość, że trzeba to robić i tym razem jest wyłączona <laughs> stabilizacja na 100%. No w każdym razie tak, no mamy f7.1, mamy <clears throat> ISO 100, oczywiście mamy w tej chwili, zgasło, mamy czas 0,6, mamy w miarę niską perspektywę. Kadr ustawiłem mniej więcej w ten sposób, żeby dół tutaj tego, żeby pień nie był w całości odcięty od podłoża, więc jest trochę tych liści od dołu, jest widoczny trochę z prawej strony i na, przepraszam, z lewej i na prawo to, co powiedziałem, czyli tutaj tło, które tworzy mi pozostała część lasu. Tak to wygląda, w ten sposób właśnie kadruję i no, przynajmniej mnie się to podoba, a jak Wam, napiszcie w komentarzach. Kolejna rzecz, której bardzo często poszukuję w lesie, w takich właśnie warunkach, to są wszelkiego rodzaju nierówności, jakieś takie wzgórki, pagórki, jakieś zagłębienia, których pochodzenie jednoznacznie trudno ustalić. Tutaj część z pewnością tych bruzd takich w ziemi, które widzę, to są pozostałości po II wojnie światowej, bo wygląda to przynajmniej tak jak linie okopów. Tutaj są takie właśnie zygzaki, chociaż też nie jestem do końca pewien, bo jest to również teren podmokły, jest to teren wodnisty. Być może są to koryta starych, starych, starych strumieni, które z czasem właśnie na skutek erozji gleby wypłycają się, tak. Także no mówię, mnie trudno jest w tej chwili stwierdzić, co to jest, jakie jest pochodzenie właśnie tych pagórków, tych bruzd. Natomiast wygląda to dość ciekawie. Ja teraz sobie stanąłem na takiej no, niewielkiej górce, niewielkie wzniesienie i tutaj właśnie patrząc się w dół, zawsze właśnie jak jestem wyżej, w takich właśnie miejscach w krajobrazie leśnym, bardzo fajnie to wygląda, takie właśnie spojrzenie z góry w dół, gdzieś tam w te drzewa, ale tak samo pod górę. Oczywiście również po płaskim terenie też można zrobić fajne zdjęcia, tym niemniej właśnie lubię te Zróżnicowania terenu, w których właśnie można pokazać to piękno, tą potęgę lasu, tak, tą powagę natury. To jest naprawdę coś pięknego. No generalnie tutaj do zdjęcia parametrów nie zmieniam, poza właśnie ogniskową. Nie wspomniałem, przy poprzednim zdjęciu było to 24 mm. Tutaj na pełnym otwarciu właśnie, ja mówiłem na swoich filmach, że rzadko kiedy w lesie używam 16 mm. No tutaj właśnie będę miał otwarcie na pełne 16. Tak też właśnie zostawię kilka tych pni, tam wzniesienie dalej do góry, tutaj właśnie ta taka ta bruzda, tak jak wspomniałem, niewiadomego pochodzenia i to mi właśnie stworzy tutaj moje kolejne zdjęcie. Tutaj jedna uwaga do Was z mojej strony. Generalnie las o tej porze roku jest pozbawiony liści, więc jeżeli mamy ten las mieszany, te właśnie drzewa liściaste są gołe i są mocne przebicia od nieba w naszą stronę i o ile my tego nie widzimy, to aparat może zarejestrować to nawet jako przepalenie. Czyli po prostu te gołe przestrzenie mogą wyglądać nieatrakcyjnie. Dlatego oczywiście trzeba rozsądnie ustawiać ekspozycję, jeżeli ktoś pracuje właśnie w trybie ustawień manualnych na swoim aparacie, bądź też w miarę możliwości tak dobierać kadr, żeby jak najwięcej tych pustych przestrzeni po prostu obciąć, żeby nie psuły nam one ogólnego widoku naszego zdjęcia. Jedną z bardzo pomocnych funkcji statywu, który posiadam i nie tylko mojego oczywiście, jest możliwość odwrotnego ustawienia aparatu. Czyli aparat w sumie jest tak jak jest, ale przestawiony o 180 stopni nogi względem normalnej pozycji, no czy też tam z tymi kątami może by to trochę inaczej wyszło, ale chodzi o to, że aparat jest dzięki odwróceniu nóg do góry nogami, co pozwala mi na to, żeby umieścić go bardzo nisko nad ziemią. No dobrze, tylko po co to robię? Robię to, ponieważ ta pora roku to również czas grzybów, tak? My zawsze grzyby sobie kojarzymy z okresem jesiennym, gdy to po prostu możemy zbierać właśnie te, które później spożywamy, tak? W różnej postaci, w różnych formach. Natomiast generalnie grzyby rosną przez cały rok. Oczywiście <laughs> nie wszystkie grzyby nadają się do spożycia. Natomiast one rosną przez cały rok, tak samo jak właśnie mchy i porosty. Te fazy wzrostu mają swoje różne tempo. Tym niemniej właśnie to jest teraz również czas grzybów i to tych grzybów nietypowych, które może na patelni nie wyglądałoby zbyt atrakcyjnie, ale na zdjęciach już wyjątkowo tak. Tutaj, żeby wykonać to zdjęcie, posługuję się manualną 135. Jest to Pentacon ze światłem 2.8, przymknięty do bodajże tam f8 chyba go przymknąłem.
Dlaczego właśnie przymknąłem? Dlatego, że sam obiektyw jest założony na dwóch pierścieniach pośrednich, które raz, że zmniejszają odległość ostrzenia, czyli ja mogę relatywnie blisko być tych swoich grzybków, tak? A dwa, że pierścienie pośrednie wpływają na to, że obiekt zyskuje na skali odwzorowania, czyli jest na zdjęciu, staje się większym, czyli poniekąd ze zwykłego, standardowego obiektywu do portretu, jakim właśnie jest 135, robię obiektyw makro w ten sposób, uzyskując no, dość ciekawy widok tutaj w sumie właśnie, jeżeli chodzi o ten mój wybrany fragment, bo tych grzybków jest dość sporo. Ja zdecydowałem się na jeden wycinek tutaj z nich, no i to właśnie postanowiłem uwiecznić na swoim zdjęciu. Las jest kopalnią kadrów. Mówiłem to na jednym ze swoich filmów, a sam usłyszałem to od swojego znajomego fotografa, dla którego właśnie fotografia była czystą pasją, nie był z nią związany zawodowo i fotografię traktował jako oderwanie się od pracy, o w sumie niezbyt ciężkiej pracy, ale od pracy, która była dla niego zupełnie czymś innym niż właśnie jest fotografia. I to, co powiedział, jest jak najbardziej prawdziwe. Ja na początku nie mogłem tego, może nie to, że pojąć, tak, ale nie mogłem się w to wgłębić, nie mogłem się w to wgryźć. Za każdym razem wychodząc do lasu z aparatem, z nastawieniem na to, że będę miał świetne kadry, że będę miał świetne zdjęcia i skupiałem się jedynie na tym. Oczywiście jest to ważne. Poszukiwanie swoich takich miejsc, gdzie będziemy te zdjęcia wykonywać, jest jak najbardziej ważne, jest to potrzebne. Natomiast dopóki lasu się nie poczuje, dopóki lasu się nie usłyszy, dopóki lasu się nie pozna, tak naprawdę nie ma co mówić o dobrych zdjęciach, o tym, żeby właśnie te takie tajemnice, żeby te skarby lasu, żeby je właśnie poznać, żeby je móc odnaleźć. Chodzi właśnie o to, żeby się temu móc umieć, a przede wszystkim chcieć poświęcić, bo niewątpliwie fotografia jest również sztuką, która wymaga poświęceń i tutaj właśnie poświęcenie czasu, przede wszystkim czasu, to jest jedno właśnie z tych takich poświęceń największych. Nie, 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 nie wydatek na sprzęt. Sprzęt swoje kosztuje, o tym często wspominam właśnie też w swoich filmach. Natomiast jeżeli chodzi o to, jaką walutą płacimy w fotografii, to najtrudniejszą walutą do zapłacenia to jest właśnie czas, gdy płacimy czasem, bo pieniądze jakoś tam można odzyskać, bo czasem komuś w tej fotografii nie idzie, zwyczajnie z różnych powodów ten swój sprzęt kupiony sprzedaje i go sprzeda. No i te pieniążki wprawdzie mniejsze, ale odzyska, natomiast czasu, jaki poświęcimy fotografii, tego czasu nie odzyskamy, więc dlatego to jest waluta najtrudniejsza, bo trudno jest jednoznacznie powiedzieć, Czy no mnie na przykład patrząc na kogoś, czy ktoś będzie fotografem, czy ktoś się do tego nadaje, żeby w to wejść tak na obie nogi, czy nie. No bo tak jeszcze krótko wtrącę. Kim jest fotograf? Kto to jest fotograf? Fotograf to jest osoba, która przede wszystkim chce zostać fotografem, tak? A nie osoba, która wyjmuje aparat i robi zdjęcie. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że dzisiaj bez mała każdy aparat ma w telefonie, tak? Więc siłą rzeczy każdy posiadacz telefonu z aparatem będzie robił zdjęcia, co nie oznacza, że każdy będzie fotografem. Natomiast właśnie fotografia i jej wymagania odnośnie tego, czego się chce, tak? No tutaj się wymaga przede wszystkim od siebie. O tym też mówiłem. Wymagając od siebie, wiadomo, musimy się czegoś nauczyć, musimy czemuś poświęcić pieniądze, na coś poświęcić pieniądze i musimy czemuś poświęcić czas i wtedy dopiero uzyskujemy efekt. Gdzieś tam właśnie zagłębiamy się w ten temat, tak jak ja tutaj teraz mówię, opowiadam Wam o tym lesie i jeszcze przez jakiś czas tak będzie. Mamy jeszcze rzeki, mamy jeszcze rezerwaty, do niektórych niebawem zajrzę. Więc mówię, jak poczujemy ten las tutaj w sobie, w środku, tak, będziemy wiedzieć, o czym on nam opowiada, wtedy nasze zdjęcia będą zyskiwać. Wtedy te kadry, sami zobaczycie, te kadry będą pojawiać się same. Można powiedzieć znikąd. Coś będzie przyciągało nasz wzrok, naszą uwagę, bo będziemy wiedzieć, gdzie mamy czego szukać. Cała tajemnica. Jak las wygląda o tej porze roku? Widzicie. Czy jest ładnie? Ocencie sami. Mnie się podoba. Mam nadzieję, że spodobają Wam się również zdjęcia i spodoba Wam się sam film, który zmierza ku końcowi. Tak więc ode mnie tradycyjne dla Was dzięki, że jesteście. Naprawdę. Bardzo dzięki. I trzymajcie się. Do następnego filmu. Cześć.